M M A Rocks z Łukaszem Saszą Chlewickim podczas obozu sparingowego w klubie Mighty Bulls Gdynia. Cześć Sasza.
Cześć, witam wszystkich.
E, powiedz może, dlaczego się tu znajdujecie, jak do tego wyszło. Pytam o to już wszystkich, e, jak doszło do waszego angażu tutaj na ten obóz.
Wiesz co, no akurat w moim przypadku to było tak, że, że Paweł Kowalik zadzwonił, że Grzegorz Jakubowski widziałby mnie w składzie sparring partnerów, żeby pomóc troszeczkę tutaj Łukaszowi Sajewskiemu w przygotowaniach do walki w Berlinie w U F C. No i, no i czemu nie, tak? Ja zgodziłem się i przyjechałem. Jestem tutaj ja, jak i, jak i mój zawodnik Filip Wolański. No i mam nadzieję, że gdzieś tutaj sobie pracujemy, żeby nam to wszystko na, na, na dobre wyszło, nie?
E, dla was jest to jakieś ciekawe doświadczenie, bo jednak nie, nie co dzień zdarza się, żebyście z Krakowa przebywali taką odległość do innych klubów. Jak oceniasz może poziom tutaj partnerów sparingów?
No na pewno, no jest to cała Polska do przejechania i zbyt często też tak nie jesteśmy tutaj, żeby ekipę jakąkolwiek zorganizować i sobie tam z Krakowa przyjechać na, na co dzień. No jest, to jest, to jest, ja mówię, ten minus, minus tego właśnie, że Gdańska czy Krakowa, że są daleko te miasta od siebie i, i trzeba jednak całą Polskę przejechać, żeby fajnie posparować, zdobyć następne doświadczenie, które się przydaje, tak jak mówię, z obopólną korzyścią dla nas, tak, i myślę tutaj dla chłopaków od Grześka Jakubowskiego. I tak jak mówię, no tutaj żeśmy popracowali i głównie skupiamy się na pracy y, Łukasza, żeby, żeby, żeby jego tutaj obciążać, y, więc no mam nadzieję, że, że stajemy na wysokości zadania.
Ty masz obecnie jakieś plany na swój występ, czy na tę chwilę tylko pomagasz i trenujesz aktywnie?
Wiesz co, w tym przypadku na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam jakichś konkretnych, że tak powiem, czekam na, na, na termin od organizacji. Myślę, że niebawem powinienem się coś dowiedzieć. Nie ukrywam, że bardzo bym chciał jak najszybciej się dowiedzieć o tym, żebym, żebym mógł się przygotowywać już do, do kolejnego startu, żeby móc wyjść do oktagonu, nie?
Twój podopieczny Filip Wolański również tutaj obecny za kilka dni będzie miał swoją walkę w Kaliningradzie. Jak oceniasz przygotowania przeciwnika i cały ten wypad, ponieważ on, jak wiemy, jest taki trochę nagły i w zastępstwie po odwołaniu wcześniejszej walki?
Tak, ale jeżeli chodzi o Filipa, to my tutaj jesteśmy, no... Jest Filip przygotowany, dlatego że wcześniej była sytuacja z organizacją, której nie będę wymieniał, bo, no bo nie, nie, nie ma sensu, jeżeli, jeżeli nie, nie zostało gdzieś tam doprowadzone to wszystko tak jak, jak powinno i no za jakąś tam obopólną, z tego co wiem przez menadżera, obopólnym porozumieniem został rozwiązany kontrakt Filipa. Bardzo ciężko pracowaliśmy w tych przygotowaniach na tą walkę, która miała odbyć się w Brazylii. No i I powiem tak, że tutaj Filip, troszeczkę żeśmy zmodyfikowali przygotowania, Filip cały czas był w gazie. Mam nadzieję i przekonany jestem, że forma przyjdzie w dniu walki u Filipa, także, także pracę swoją wykonał tak jak zawsze, sumiennie przepracował. No jego, w jego przypadku to jest, to jest, to jest zawodnik, który mimo młodego wieku bardzo profesjonalnie podchodzi do przygotowań i, i bardzo fajnie się z takimi zawodnikami pracuje.
Ty również zostałeś objęty opieką menedżerską Pawła w ostatnim czasie. Powiedz, jaki to będzie miało może wpływ, czego oczekujesz, że jaki to będzie miało wpływ na twoją karierę i skąd w ogóle pomysł, żeby związać się menadżersko z kimś?
Znaczy ja powiem tak, no ja z Pawłem, z Pawłem gdzieś tam współpracowałem tak na, na luźniejszych zasadach, a, a stwierdziłem, że oboje, oboje, oboje potrafimy dać siebie wszystko i, i ja daję siebie wszystko, jeżeli chodzi o przygotowania, o to gotowość do walk i, i tutaj Paweł dysponuje różnymi możliwościami i, i no i po prostu żeśmy doszli do porozumienia, że, że, że możemy razem współpracować już oficjalnie i jak najbardziej mówię, to, to dla mnie też jest fajna sprawa, no bo jakby nie było, to jednak Paweł jest jedną z osób takich, co, co są dosyć długo w tym, w tym kręgu i, i tutaj yy, tak mówię, jak i przed nim, przede mną jakieś furtki się otwierają i to wszystko myślę, że właśnie będzie dla nas, dla nas plusem i będzie nam się jeszcze bardziej dopinać pewne sprawy konkretniej, mocniej i stabilniej będziemy działać na tym rynku M M A.
Masz przed sobą pracowity okres, bo tutaj obóz, następnie walka Filipa. Będziesz też prowadził seminarium we, w swoim rodzinnym mieście. To ze względu, że to twój klub Husaria, z którego się wywodzisz, to jakieś dodatkowe, dodatkowe emocje, czy, czy nie wiem, chęci?
E, tak, fajnie właśnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie fajna sprawa, no bo ja w tym klubie zaczynałem trenować, e, tam się wszystko zaczęło, jeżeli chodzi o przekrojowe e, walki, podejście do walki i to w tym klubie, dla tego klubu robiłem pierwsze walki, e, więc, więc tak, że tak powiem macierzysty klub, jeżeli chodzi o mm, mieszane sztuki walki i ja no, jestem zadowolony z tego, no, zostałem zaproszony przez jednego z trenerów, Pa-, Patryka Kanie, za co mówię fajnie, yy, sympatyczna sprawa, no i pojadę chłopakom, niegdyś tam ja się uczyłem, trenowałem, pojadę coś przekazać, mam nadzieję, że oni też coś z tego będą mieli i choć komuś, choć, choć jednemu coś tam gdzieś tam komuś przypasuje i mam nadzieję, że, że będą mogli to wykorzystywać, yy, podczas swoich bojów, podbój-, po-, podbijania oktagonów w Polsce, jak i za granicą.
Jutro mamy tutaj w Sopocie, Gdańsku galę K S W trzydzieści jeden. Będzie tam pojedynek nowych debiutantów w K S W w wadze lekkiej. To jest twoja waga. Obserwujesz tą kategorię w swojej organizacji?
Tak, no obserwuję, jak najbardziej obserwuję, co się dzieje i, i no dobrze, no robią walkę, zobaczymy jak to dalej, kto, kto zwycięży, zwycięży lepszy, będziemy, będziemy to obserwować. A no mówię, to jest nas kilku tutaj, ta siedemdziesiątka nie jest, nie jest, nie jest myślę słabą, yy, yy, że tak powiem, obsadzona i, i jest z kim się tam bić, więc, więc no czekamy tutaj, co się wydarzy, wiadomo, będę obserwował. Mam zaszczyt, że, że będę na tej gali obserwował to na żywo, oglądał sobie. I, ale tak generalnie ja za bardzo nie analizuję tego wszystkiego na wczas, wcześniej, tylko staram się dopiero, jeżeli mi organizacja, szefostwo mi da jakiegoś zawodnika, to ja wtedy na tym się skupiam, i bo tak naprawdę prowadząc jeszcze grupę, klub, zawodników, zakrzątać sobie tym wszystkim głowę, to, to ja musiał chodzić co chwilę i myśleć, ten walczy z tym, ten ma robić to, ten tamto. Nie, przychodzi, czy tam ktoś się pojawił, już na kogoś czutkę mieć. Yy, nie, spokojnie, jak będzie, będzie podpisane, czy będzie wiadomo już kto, co, to dopiero będziemy myśleć, jakie przygotowania i tak dalej, i tak dalej. Także spokojnie.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Ci za rozmowę. Jeżeli chcesz na koniec podziękować, pozdrowić, to bardzo proszę.
Yy, dziękuję za rozmowę i pozdrawiam wszystkich fanów M M A i M M A Rocks.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dzięki.